Dzień dobry, dzień dobry. Mamy takie zadanie teraz, dwa sto siedemdziesiąt. W założeniu mamy, że wiemy, że liczba pierwiastek z jedenastu, to na przykład patrząc na poprzedni filmik potrafimy to pokazać, że pierwiastek z jedenastu nie jest liczbą wymierną. Czyli założeniem jest, że informacja, że pierwiastek z jedenastu nie jest liczbą wymierną. Mamy pokazać, tu w zadaniu są tak naprawdę trzy liczby, wybrałem tę, że pierwiastek z jedenastu minus jeden przez pierwiastek z jedenastu także nie jest liczbą wymierną. Możemy sobie tutaj na przykład przyjąć, że ten pierwiastek z jedenastu to jest jakieś x na przykład, czyli tak naprawdę to zadanie mogło wyglądać tak. Jeżeli x nie jest liczbą wymierną, no to liczba x minus jeden przez x także nie jest liczbą wymierną. I tutaj znowu zrobimy dowód nie wprost, czyli przypuścimy sobie, to będzie nasza hipoteza, że ta liczba z tezy, czyli x minus jeden przez x, jest liczbą wymierną. A skoro jest liczbą wymierną, to znaczy, że tę liczbę umiemy napisać w postaci jakiegoś ułamka zwykłego p przez q. Co będziemy chcieli zrobić? Będziemy chcieli dojść do sprzeczności. Zobaczcie, pomnóżmy sobie to wszystko przez x. Oczywiście x jest różne od zera. Dostajemy, że x minus jeden to jest px przez q. No i teraz spróbujmy x z tego wyliczyć. To zobaczcie, mamy, że x minus p przez q, ja to napiszę razy x, jest równe jeden, czyli x razy jeden minus p przez q jest równy jeden. I teraz może pójdziemy sobie tutaj na tę stronę, czyli mamy x razy, i tu zróbmy sobie wspólny mianownik, czyli mamy q minus p przez q jest równy jeden. I teraz wyliczmy z tego x, czyli pomnóżmy przez odwrotność tego ułamka, czyli x jest równy tak naprawdę q przez q minus p. Czyli teraz zobaczcie, co my wiemy. E, ponieważ przypuściliśmy, że x minus jeden przez x to jest jakieś tam p przez q, gdzie p i q są liczbami e, pewnymi, p tak naprawdę całkowite, q może być też naturalne. One oczywiście muszą być różne od jeden, no bo ta liczba pierwiastek z jedenastu minus jeden przez pierwiastek z jedenastu, e, ona nie jest równa jeden, czyli p nie może być równe q, stąd z tego też powodu tutaj q minus p możemy przez to dzielić. To zobaczcie, mamy tak naprawdę x przedstawiony w postaci ułamka zwykłego, czyli pokazaliśmy, że gdyby liczba x minus jeden przez x była liczbą wymierną, no to liczba x, czyli w tym przypadku pierwiastek z jedenastu, dałoby się napisać w postaci ułamka zwykłego, gdzie licznik jest q, czyli liczba e, całkowita, q minus p w mianowniku także jest liczbą całkowitą, czyli jest liczbą wymierną. A to jest sprzeczność, prawda? Tu mamy sprzeczność. Dlaczego? E, no bo x założyliśmy, że nie jest liczbą wymierną. I zobaczcie, tutaj znowu przypuszczenie, że ta liczba z tezy, czyli pierwiastek z jedenastu minus jeden przez pierwiastek z jedenastu jest liczbą wymierną, doprowadzi nas do tego, że wtedy pierwiastek z jedenastu także musiał być liczbą wymierną, a tak nie jest, czyli mamy sprzeczność, czyli dowód nie wprost pokazał, że, że teza zadania jest prawdziwa, czyli ponieważ pierwiastek z jedenastu nie jest liczbą wymierną, to pierwiastek z jedenastu minus jeden przez pierwiastek z jedenastu także liczbą wymierną być nie może. Znowu takie typowe zastosowanie dowodu nie wprost. Popatrzcie na to, pomyślcie o tym, no i widzimy się następnym razem. Pa, pa!